Buenos días, Ewelina.
Buenos dias, Kalo. Dzień dobry.
Hoy te voy a presentar oficialmente como operadora de hipnosis al grande público.
Dzisiaj oficjalnie przedstawię Cię szerokiej publiczności jako operatora hipnozy.
No os preocupéis porque yo ya me voy a callar, no habrá traducción. Ewelina os dirá algo en polaco.
Natomiast nie przejmujcie się, ja już zaraz się zamykam, nie będzie więcej tłumaczenia, Ewelina sama Wam wszystko opowie po polsku.
Yo solo quiero adelantar y quiero que sepáis que Ewelina es un miembro del Team Grifasi, o sea que dentro del team colabora en muchos proyectos.
Ja chcę tylko tutaj tak podkreślić, że Ewelina jest członkinią teamu Grifasi. Oznacza to, że w ramach teamu współpracuje w wielu projektach.
Ewelina es tutor, Ewelina es traductora, Ewelina es coach y ahora también es operadora de hipnosis.
Jest tutorem, jest tłumaczką, jest instruktorką, no i też jest operatorem, operatorem hipnozy.
En la descripción del vídeo podéis encontrar todos los enlaces que os interesan, su página web para poder reservar sesiones, su canal YouTube, su página de Facebook, etcétera.
W opisie pod tym nagraniem możecie znaleźć wszystkie linki, przez które możecie się z nią skontaktować. Link do jej strony internetowej, do kanału na YouTubie, do strony na Facebooku i tak dalej.
Y recordad, solamente las personas que colaboran con todas las, las actividades del team tienen un correo electrónico con un dominio calogero grifasi punto com.
I pamiętajcie, że tylko osoby, które współpracują z teamem Grifasi w wielu, w wielu zadaniach, mają oficjalny adres e-mail w domenie calogero grifasi kropka com.
Bueno, ahora ya me callo. Ewelina, di algo a tus nuevos seguidores y ya está.
No to teraz Kalo przestaje mówić, ja powiem wam kilka słów. No, jako że jestem osobą, która lubi krótko, zwięźle i konkretnie, no to też w taki sposób postaram się powiedzieć kilka słów od siebie i o sobie. Także przede wszystkim formalnie jestem z wykształcenia anglistką i tłumaczką, natomiast z zamiłowania i z zawodu, jak już tutaj zostało powiedziane, jestem operatorem hipnozy i współpracuję z teamem Grifasi. Tak naprawdę można powiedzieć, że moja przygoda z tą tematyką zaczęła się dawno temu, bo w zasadzie od zawsze interesowało mnie to, co nieznane, to, co niezbadane.
To, czego oczy ludzkie nie widzą, to, co jest po drugiej stronie. Natomiast z perspektywy czasu uświadomiłam sobie, że tak naprawdę za tym kryło się coś więcej. Że w ten sposób poszukiwałam odpowiedzi na wiele pytań, a co za tym idzie, poszukiwałam sama siebie. No i metoda Grifasi niezwykle mi w tym pomogła. Przyniosła mi odpowiedzi na wiele pytań, wciąż przynosi. Pomogła mi zrozumieć konkretne rzeczy, konkretne sytuacje z mojego życia. Kim jestem, dlaczego jestem, jaka jestem, dlaczego czuję to, co czuję. I uświadomienie sobie tego i przepracowanie tego, jakkolwiek banalnie by to nie zabrzmiało, zmieniło mnie, za tym idzie, zmieniło moje życie. I dlatego teraz jestem niezwy-, niezmiernie wdzięczna i niezmiernie, niezmiernie szczęśliwa, mm, że w zamian mogę wspomagać moich własnych klientów w tym samym procesie, przez który ja sama przechodziłam. W procesie odnajdywania siebie, poznawania siebie, uświadamiania sobie swojej własnej siły, swojej własnej mocy, potęgi, docierania do najgłębszych zakamarków duszy, docierania tam, gdzie boli, tam, gdzie uwiera, tam, gdzie doskwiera, docierania do tego, co dawno temu zostało zakopane w podświadomości, by to sobie uświadomić, przepracować i uzdrowić. I nie mogłam sobie wymarzyć lepszej, piękniejszej i bardziej satysfakcjonującej pracy niż ta, za co jestem zawsze ogromnie wdzięczna.
Bueno, Ewelina, tengo que decirte que tu manera de hablar y tu voz me han hipnotizado.
Mhm. <laughs> Voy a traducirlo.
Sí, claro.
Ale mówi, że mój, mój głos i mój sposób mówienia go zahipnotyzował.
Entonces, si yo también puedo entrar en hipnosis, casi, seguramente, pondrás en hipnosis el noventa por ciento de las personas.
<laughs> Więc jeśli ja sam wszedłem w hipnozę, to z tobą dziewięćdziesiąt procent osób też wejdzie. <laughs> Me alegra.
Qué bonita voz, muy relajante.
Muchas gracias. Bardzo fajny, relaksujący głos.
Chao.
Cześć. <laughs> Aniu, powiedz mi, czy, czy widzisz albo czy odczuwasz Emilkę?
Tak, aż się wzruszam, bo ona jest taka świetlista i tak z takim wsparciem idzie do mnie, naprawdę.
Cudownie. Aczkolwiek, żeby się upewnić i żebyś się nauczyła też, jak to robić, chciałabym, żebyś podeszła do Emilki, spojrzała jej w oczy, możesz ją chwycić za rękę, żebyś ją rozpoznała jeszcze w ten sposób. Czy to na pewno Emilka?
Tak, tak.
Mhm. Cudownie. Dobrze, to powiedz mi, skąd się wzięło to wzruszenie, które odczuwasz na jej widok?
Ojejku.
Mhm.
Ona jest taka wolna, taka śliczna,
Mhm.
taka piękna, naprawdę taka świetlista właśnie, taka po prostu w tej ciemności, bo to jest taka niezbyt przyjemna scena generalnie.
Aha.
Ona tak się zbliżyła z taką dobrocią. W ogóle naprawdę tak mnie to wzruszyło.
Dobrze, to pozwól sobie na to.
Takie wsparcie od niej. Od...
Mhm. Prze- mhm.
Od którego z nich poszło, ale nie wiem, ale nie wiem od którego, bo teraz wszyscy stoją z głowami w dół.
A więc nie ma, nie, niech przed szereg wystąpi ten, który zrzucił tą kulką.
To się nie przyznaję.
Nie ma chowania się, niech weźmie odpowiedzialność za swoje czyny.
Wyszedł.
Wyszedł. Okej. Zamrażamy je. Zamrażamy wszystkie te byty.
Mhm.
Nikt już niczym nie pstryka, nie rzuca. I poproszę, żeby Grażynka wzięła tę kuleczkę.
Mhm.
Wytworzyła sobie jakieś urządzonko. Jakiś pistolecik.
Mhm.
Może namnożyć te kuleczki, jak tylko chce.
Mhm. Mhm.
I może mu oddać, jeśli ma taką ochotę. Z podwójną siłą.
Oddała. Z potrójną nawet.
Mhm. Super.
Aż się wywalił biedny.
Strasznie, e, e, bardzo intensywnie czuję,
Mhm. Mhm. Co czujesz intensywnie?
jakby te wszystkie emocje z babci spływały.
Mhm. Mhm. To po, poproś Elę, żeby otworzyła babci portal. I żeby ten portal wyciągnął te wszystkie emocje z babci.
Niech się kłaniają.
No to niech się kłaniają.
Kłaniają.
Nawet na kolana mogą paść.
No niech się kłaniają.
Mhm. Teraz ty jesteś ich królową, a oni poddanymi.
<laughs>
Co się dzieje?
Nie, po prostu to jest cudowny widok, szczególnie tego brata, jak mi prawie nogi całuje. No coś pięknego.
Super!
No. <laughs>